Dzień dobry Państwu. Dlaczego firmy umierają? Co się dzieje? Czy mamy faktycznie Armagedon na rynku przedsiębiorstw i to w sektorze MŚP? Dlaczego tak wiele tysięcy podmiotów odchodzi z rynku? Ile przy tym się nowych firm tworzy, nowych firm rejestruje? I czy faktycznie mamy do czynienia z pogromem przedsiębiorców prowadzących mikrofirmy czy małe i średnie przedsiębiorstwa? O tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam serdecznie, a zdradzę również, że w dalszej części tego wideo przedstawię Państwu wiele rzeczy w pozytywnym świetle, więc warto słuchać po to, aby chociażby nabrać tutaj nieco pozytywnego spojrzenia na rzeczywistość. Będę dzielił się z Państwem tym wszystkim w ramach tego materiału, który tu dla Państwa przygotowałem. Kłaniam się uprzejmie, Tomasz Piekielnik z tej strony. Pozdrawiam dotychczasowych subskrybentów, jak i nowych widzów tego kanału. Przejdę teraz już do sedna, do analizy publikacji, korzystając z prawa cytatu Rzeczpospolitej z dnia dzisiejszego, czyli 23 maj 2024. Pan Paweł Mazurkiewicz przygotował publikację, która wylądowała na pierwszej stronie gazety. Dlaczego firmy umierają? Kto zawiesi działalność gospodarczą, na rynek już nie wraca. Powrót udaje się zaledwie co setnej firmie. Resztę, głównie przedsiębiorców indywidualnych, kładą na łopatki ZUS, koszty energii i płac. Od początku roku do połowy maja zawiesiło w Polsce działalność 90 tysięcy firm. Odwiesiło mniej niż 900. Tak więc co setna firma wraca na rynek. Reszta tkwi w zawieszeniu albo po prostu likwiduje swoją działalność gospodarczą, wykreślając się z CEIDG. I tutaj jako uwaga, przedsiębiorcy jako pierwszy zasadniczy powód podają tutaj też przede wszystkim wzrastające czy rosnące koszty składek na ubezpieczenia społeczne i zdrowotne. I mam tu dla Państwa taki tylko symboliczny przykład przedsiębiorcy, który jest na ryczałcie, który przychody osiąga na poziomie ponad 300 tysięcy złotych. Korzystniejszy jest jednak ryczałt dla niego z jakichś powodów działalności, której prowadzi. I jeżeli ma taką sytuację, to składkę zdrowotną opłaca w wysokości 1258 zł, składki społeczne 1600 zł, razem 2858 zł. To jest miesięcznie. I oczywiście to, drodzy Państwo, nie są bagatelne kwoty. Czytamy dalej. Zawieszeń przybywa. Gdyby tempo się utrzymało, w całym roku będzie ich ponad 200 tysięcy wobec przeszło 180 tysięcy w ubiegłym roku. I tutaj też jedna dygresja, jeden komentarz. W wielu publikacjach, do których też dotarłem, analizując to zagadnienie dla Państwa, podawano inne kwoty. Podawano wartości 220, 250 tysięcy zawieszonych firm w roku 2024. No i teraz pytanie, czy ta publikacja to powołuje się na wartość 180 tysięcy w ramach błędu, omyłki, w ramach być może jakiejś manipulacji, a być może w tamtych innych publikacjach wartości są przedstawiane w sposób zawyżony. Zerknijcie Państwo zresztą teraz wspólnie ze mną.
Publikacja z marca 2024 roku pod tytułem Przedsiębiorcy coraz częściej zawieszają działalność. To ucieczka przed kłopotami. W 2023 roku w Polsce zdecydowało się na ten krok niemal 250 tysięcy razy. Co oznacza, że niemal 250 tysięcy zawieszeń działalności było, a nie, jak w publikacji z dnia dzisiejszego, którą dla Państwa analizuję, 180 tysięcy. W związku z tym, jeżeli założymy, że liczba zawieszeń wyniesie w tym roku odpowiednią wartość do tego okresu, do połowy maja, czyli ponad 200 tysięcy, powiedzmy 220-240 tysięcy, bo tak jest prognozowane. Jeżeli w ubiegłym roku faktycznie było tylko 180, to wzrost jest potężny, prawda? Wzrost jest duży. Jeżeli jednak prawdą jest to, co było napisane przez tą samą gazetę, przez Rzeczpospolitą, co Państwo sami widzieliście, że liczba tych zawieszeń to 250 tysięcy razy, no to nie mamy żadnej sensacji w stosunku do roku 2023, bo w stosunku do lat poprzednich, to sami Państwo zobaczycie. Będę tu dla Państwa analizował również dalszą część tego tematu, którą to Rzeczpospolita analizuje na stronach już ekonomicznych. Za chwilę też do tego przejdziemy. Natomiast tutaj jeszcze ważna informacja. W dużej części są to jednoosobowe działalności, których właściciele po zawieszeniu wracają na etat, zmieniają zawód lub wyjeżdżają z kraju. Ja rozwinę to za kilka chwil jako wręcz bardzo pozytywna informacja dla innych z kolei osób, które są przedsiębiorcze i chcą zająć miejsce tychże przedsiębiorców ustępujących. Najwięcej przedsiębiorców, w tym roku już 4,5 tysiąca, zawiesiło działanie w branży budowlanej. No i tutaj taka dygresja. Będąc tak zwanym fachowcem w branży budowlanej, który zarabia na wykończeniach, na kafelkach, na wykończeniu łazienek, na budowie tarasów i tak dalej, i tak dalej, prowadzi samodzielnie działalność. Państwo, którzy budujecie, remontujecie mieszkania, budujecie domy, na pewno wiecie. No dziś tacy fachowcy wciąż, mówiąc wprost, nie wiedzą, ile oczekiwać, ile żądać za swoją pracę. I nierzadkie są przypadki, kiedy ludzie między sobą mówią, że fachowiec był, prawda, tydzień czasu spędził i 15 tysięcy złotych za swoją pracę, 10 tysięcy, 7, 22 zażądał, prawda? W związku z tym chodzą takie plotki, można powiedzieć, że w Warszawie dobry kafelkarz to może zarobić 40 tysięcy złotych i to w zasadzie wszystko bez faktury, bo stąd się te zawieszenia mogą brać. Taki człowiek, jeżeli tak zwany Kowalski, powiedzmy, prawda, prowadzący działalność tego typu, no jeżeli on zobaczy, z jakimi składkami musi się mierzyć, no to jak najbardziej szuka bardzo prędko tej możliwości, tej sposobności do zawieszenia działalności gospodarczej. Nie chciałbym tego komentować tutaj, bo oczywiście w dużej części to dzieją się tutaj takie zjawiska, proszę Państwa, moim zdaniem patologiczne, które polegają w skrócie też na tym, że osoba, która chce zamówić sobie fachowca, chciałaby rozliczyć się we właściwy sposób, mieć na to umowę, mieć na to rachunek. No nie może, bo tak naprawdę 9 na 10 fachowców wzbrania się przed tym. No taką mamy też rzeczywistość.
Poza tym osoby często chciałyby, a nie mogą skorzystać z 8% stawki VAT. Normalnie to powinno wyglądać tak, że fachowiec kupuje na siebie towar i świadczy usługę kompleksową, fakturując towar i usługę w ramach usługi kompleksowej, remontowej powiedzmy. Jeżeli rzecz dotyczy mieszkania mniejszego niż 150 m2 lub domu mniejszego niż 300 m2, to w takim wypadku stawka VAT-u jest 8%, mimo że materiały budowlane w markecie budowlanym są sprzedawane na 23%. Ten VAT się tutaj będzie kompensował tego przedsiębiorcy, który, jeżeli jest jednak w szarej strefie, no to prowadzi to do sytuacji, że osoba wykańczająca mieszkanie sama opłaca w materiały budowlane, płacąc w cenie 23% VAT-u. No i to jest w mojej ocenie pewnego rodzaju patologia tych usług w Polsce. Czytamy dalej. Druga w tym smutnym rankingu jest branża IT. 3,5 tysiąca zawieszonych, odwieszonych 37. Najgorzej jest z taksówkarzami, z których na 1800 zawieszonych działalności wróciło 16. Nie mówi się tu o działalności transportowej, a ona w tej chwili, z tego co można również w tej samej gazecie wyczytać, no w tej chwili podlega pewnym mocnym turbulencjom, drodzy Państwo. Tak jest, branża transportowa. Czytamy dalej. Co ciekawe, zawieszonych firm przybywa mimo poprawy koniunktury. No i tutaj znowu mam dla Państwa taki dodatkowy komentarz dotyczący powodów tego stanu rzeczy. Czy ta koniunktura się tak naprawdę poprawia? Ja tu również bym powątpiewał. Natomiast w tej publikacji taką tezę poczyniono, a to dlatego, że w pierwszym kwartale 2024 roku PKB urósł o 1,9% licząc rok do roku wobec 0,5% wzrostu w 2023. To jest, drodzy Państwo, pełzający wzrost, można powiedzieć, jeżeli uwzględnimy takie aspekty jak inflacja, jak wzrosty płacy minimalnej i do tego wszystkiego dołożymy wzrost PKB, no to się może okazać, że ten wzrost jest tu w okolicy błędu statystycznego, albo wręcz nie mamy żadnego wzrostu PKB. Powody tego wszystkiego, jakie są? Przeniesienie się do online jest problemowe dla wielu osób, a dziś świat, szczególnie od pandemii, bardzo mocno transferuje do świata cyfrowego, do świata online. Ja sam jestem tego przykładem i być może wiele osób, które mnie słuchają. Mianowicie przed tak zwaną pandemią prowadziłem również szkolenia, zajmowałem się doradztwem podatkowym i szkolenia to jest moją pasją, jest to rzecz, którą bardzo lubię wykonywać, tak? Prowadzić merytoryczne wykłady z finansów, z podatków, rachunkowości i biznesu. I teraz, drodzy Państwo, przed pandemią 100% stacjonarnych, fizycznych w świecie offline. Po pandemii 99% online, 1% w rzeczywistości.
I trzeba w tym wszystkim się umieć znaleźć, w tym świecie, umieć prowadzić swój marketing, swoją tak zwaną markę osobistą. Wielu przedsiębiorców tego nie potrafi. Nie wie, skąd czerpać wiedzę, gdzie się tego wszystkiego uczyć. Tak więc polecam też śledzić ten kanał, bo niebawem będę chciał też Państwa zaprosić do tego rodzaju, no można powiedzieć, po tego rodzaju wiedzę, która w tym obszarze działalność każdego może wesprzeć. Każdego, kto działa niekoniecznie online, kto działa też offline w świecie fizycznym, ale chciałby wiedzieć, jak online lepiej zacząć funkcjonować. I teraz kolejny powód to coraz trudniej o klienta, drodzy Państwo, więc no, można powiedzieć, stawki reklamowe nośników reklamy rosną. Wiek przedsiębiorcy, kolejna sprawa. Część przedsiębiorców prowadzących działalność od 20, 30, 40 lat zwyczajnie przechodzi na emeryturę, zawiesza działalność, żeby ewentualnie coś przeczekać, żeby jeszcze ewentualnie rozporządzić środkami trwałymi, poznajdować nabywców na swoje materiały, wyposażenie, niekiedy nieruchomości i nie decyduje się jeszcze na likwidację działalności. No ale jest też tutaj coś, co podkreślam, czyli szara strefa. Tak więc duża część przedsiębiorców przechodzi do szarej strefy w branżach, szczególnie takich, które mają podatność na możliwość rozliczania gotówką. To też przecież Państwu znany fakt. Teraz kolejna publikacja ze stron ekonomicznych Rzeczpospolitej. Kto zawiesi działalność, na rynek już nie wróci. I tę publikację również pana Piotra Mazurkiewicza przedstawiam, żeby to skomentować, co się dzieje, żeby stworzyć grunt i tło do komentarza, który przedstawi wiele rzeczy w pozytywnym świetle też dla Państwa, bo to nie jest tak do końca wszystko jednoznaczne, szczególnie jeżeli się popatrzy przez pryzmat całej gospodarki. Natomiast tutaj bardzo ciekawe zestawienie przedstawiono w gazecie, z którym Państwa w tej chwili zapoznaję. Zwróćcie uwagę, w 2024 roku liczba zawieszeń 90 679. Jeżeli 90 tysięcy podzielę na 4,5 miesiąca i pomnożę przez 12 miesięcy, to wyjdzie, że tych zawieszeń w ciągu roku może być aż 240 tysięcy. Jeśli będzie to podobnie, drodzy Państwo, się dziać, co dzieje się teraz. Jeżeli porównamy 240 tysięcy do 180 tysięcy, no to się okaże, że w ten sposób liczony wzrost to 33%, 1/3. To bardzo potężny, ogromny wzrost zawieszeń działalności spotka nas w tym roku w porównaniu z rokiem poprzednim. Jeżeli jednak jest tak, że liczba tych zawieszeń w ubiegłym roku była wyższa niż podają tutaj autorzy w tej publikacji, no to te wzrosty będą tym mniejsze. Natomiast ja chcę powiedzieć w tym momencie z całkowitą powagą. Ewidentnie dzieje się coś w sektorze małych i średnich przedsiębiorstw. Ewidentnie, w mojej ocenie, dba o to ustawodawca, aby trudniej było prowadzić działalność gospodarczą małym firmom. Ewidentnie dba o to Skomplikowane prawo, rosnące wymagania, rosnące koszty zatrudnienia, rosnące obciążenia i tak dalej. To wszystko jest powodem ku temu. Natomiast w publikacji, zobaczcie Państwo, pokazane są też dane w poprzednich latach. I na tle poprzednich lat szczególnie, zobaczmy, 2020 rok, 64 tysiące zawieszeń działalności gospodarczej, a w roku 2024 spodziewamy się ponad 200 tysięcy, 220 tysięcy, jeżeli trend aktualny się utrzyma. A jeśli ten, drodzy Państwo, może inaczej, jeżeli aktualne liczby będą odpowiadać również w kolejnym miesiącom. Jeżeli natomiast trend wzrostowy się utrzyma, no to trzeba założyć, że liczba zawieszonych działalności będzie z miesiąca na miesiąc rosnąć, bo to jest tym, że jest trend. Być może wobec tego będziemy mieli do czynienia z liczbą taką jak ćwierć miliona zawieszonych działalności gospodarczych w roku 2024. I teraz po prawej stronie widzicie w tym opracowaniu, w publikacji, jak to wygląda na sektorowo, w ujęciu sektorowym. Zmiana w sektorach. Działalności zawieszone to jest ta zielona pozycja, jasna z tą liczbą procentową, to są działalności odwieszone. Zobaczmy, prace glazurnicze, oprogramowania komputerowe, sklepy internetowe, budownictwo ogólne, transport drogowy towarów, prace elektryczne, salony piękności, usługi związane z zarządzaniem, specjalistyczne prace biurowe. Zatem widzimy, dane nie są optymistyczne. Natomiast gdy analizujemy je same w sobie, zauważcie Państwo, że w tych publikacjach nie było mowy o tym, ile firm jest tworzonych. A co jeżeli liczba firm nadal tworzonych, nowo rejestrowanych jest znacznie większa niż liczba firm zawieszanych, czyli zawieszanych działalności gospodarczych? I tu uwaga, muszę Państwu powiedzieć, że mimo najszczerszych chęci nie udało mi się dotrzeć na stronach GUS-u, na stronach CEIDG, na stronach również dzienników takich jak Gazeta Prawna, Rzeczpospolita, do jakiejś skondensowanej, homogenicznej analizy i przedstawienia danych w ujęciu następującym. Liczba działalności zarejestrowanych kontra liczba działalności zawieszonych i wykreślonych z centralnej, z CEIDG, bo to dopiero nam pokazuje stan w gospodarce po stronie małych i średnich przedsiębiorstw. I zachęcam Państwa do tego, żebyście, jeżeli się Wam uda odnaleźć tego typu opracowania, o podesłanie ich zwyczajnie tu gdzieś w komentarzu czy w wiadomości mailowej. Bo potwierdzam, abyśmy mogli ocenić stan gospodarki w danym sektorze, to potrzebujemy zestawić liczbę zarejestrowanych działalności i przeciwstawić to liczbie działalności zawieszonych, czyli sumie zawieszonych i wykreślonych działalności. A nie wiedzieć czemu takich informacji na próżno szukać na stronach nawet takiego urzędu jak GUS, czyli Główny Urząd Statystyczny. Zresztą zobaczcie Państwo sami. Dotarłem i z łatwością można dotrzeć do publikacji GUS-u do raportów okresowych rejestracji i upadłości przedsiębiorstw w pierwszym kwartale roku 2024.
I można dotrzeć per kwartał, per rok do takiej publikacji. Z niej chcę Państwu przedstawić, jaka jest liczba działalności nowo otwieranych, czyli rejestrowanych. Czytamy, w pierwszym kwartale 2024 roku odnotowano 92 tysiące rejestracji przedsiębiorstw. 92 tysiące rejestracji przedsiębiorstw. To jest o 4,4% mniej niż w analogicznym okresie ubiegłego roku oraz odnotowano 100 upadłości. To jest o 18% mniej niż w pierwszym kwartale 2023 roku. To oznacza, że upadłości mamy mniej w pierwszym kwartale tego roku niż w pierwszym kwartale roku ubiegłego, co jest dobrą informacją. Natomiast 92 tysiące, gdybyśmy, drodzy Państwo, pomnożyli przez 4, czyli jeżeli tendencja się utrzyma, to mamy tutaj 368 tysięcy firm. Jeżeli ta tendencja się utrzyma, to by oznaczało, że 368 tysięcy firm się zarejestruje w roku 2024. No i teraz to jest oczywiście w porównaniu do liczby zawieszeń działalności, które prognozowane są na powiedzmy 220 tysięcy firm, liczba o wiele większa. Natomiast nie jest znana dokładna liczba wykreślonych firm z CEIDG. Gdybyśmy tę informację również ustalili, nie wiedzieć czemu na stronach CEIDG, tak jak Państwo widzieliście, czy tak jak Państwu wspominałem, ta informacja jest po prostu niemożliwa do ustalenia. Zobrazuję to Państwu tutaj ponownie. Jestem na stronie Centralnej Ewidencji Informacji Działalności Gospodarczej. Klikając tutaj w pole statystyki, nie mogę ustalić, znaleźć żadnego kolejnego linku, który doprowadziłby nas do możliwości weryfikacji tutaj stanu, czyli do liczby wykreśleń z CEIDG. A teraz zwróćcie proszę Państwa uwagę na liczby dotyczące zakładanych działalności gospodarczych w poprzednich 3 latach. 2023 rok 359 500 dokładnie. 2022 rok 366 tysięcy. I to jest ta różnica. Rok 2021 350 firm. Oczywiście delikatnie można powiedzieć, z roku 22 na 23 nastąpił spadek, podobnie jak w pierwszym kwartale 24 do 23. I bardziej to jest dla mnie sygnał, drodzy Państwo, że nie dzieje się dobrze wśród małych firm, że koniunktura identyfikowana przez małych przedsiębiorców jest coraz słabsza i coraz gorsza. Dlatego, że po pierwsze widzieliśmy, liczba zawieszanych działalności rośnie bardzo mocno, ale po drugie spada też i to w stosunku kilkuprocentowym rok do roku spada liczba działalności nowych rejestrowanych. Nie są to może jeszcze dramatyczne liczby, niemniej one wskazują jednak pewien kierunek, pewien trend.
Przejdę teraz do podsumowania tego materiału dla Państwa. Krótko podsumuję tę stronę, powiedzmy tę przestrzeń, która była przedstawiana przez Dziennik Rzeczpospolita i wiele innych publikacji. Jest źle, a będzie gorzej. Można powiedzieć, taki jest wydźwięk tego wszystkiego. Firmy się zawieszają na potęgę, potężna liczba firm wykreślana jest z ewidencji działalności gospodarczej, a 1 na 100 firm wraca na rynek z okresu zawieszenia. Gazety przedstawiają tutaj jako powody tej sytuacji oczywiście częściowo tylko obraz zgody z rzeczywistością, ale wskazują na wzrost kosztów zatrudnienia, na wyższe koszty ZUS, na wyższe koszty energii elektrycznej, na wyższe koszty pracy, właśnie powiedziałem, na trudność w znalezieniu pracownika. Ja do tego dodam jeszcze wspominane już kwestie i okoliczności. Wiek przedsiębiorców, pracujących często 30-40 lat już w swoim zawodzie, w swoim fachu, w swojej działalności, w swoim sektorze, w swojej miejscowości, prowadzących sklepy, hurtownie, apteki. I to są przedsiębiorcy, którzy często nie mają sukcesji, nie mają sukcesora, nie mają dzieci, które chciałyby się tym zająć. Być może są świetnie wykształcone, wykonują inny zawód i nie chcą przejąć dalej firmy. Odsetek tego typu przedsiębiorstw w Polsce potężnie rośnie, drodzy Państwo. I teraz mógłbym to tak dalej komentować, przechodząc, można powiedzieć, bardzo miękko do optymistycznych wniosków, ale zrobię to w sposób bardziej dobitny. To wszystko jednak powoduje, że można na to spojrzeć również w optymistycznych okularach, nie różowych, ale optymistycznych i realistycznych w dalszym ciągu. A co to oznacza? Że jeżeli przedsiębiorcy w wieku 60 czy 70 plus odchodzą z rynku, młodsi przedsiębiorcy, którzy na przykład nie potrafią odnaleźć albo nie chcą się odnaleźć w sferze online, albo chcą zmienić swoje priorytety życiowe, albo chcą zająć się, wyjeżdżają za granicę, zostają w kraju, zajmują się rentierstwem, dorobili się już czegoś. Tych przypadków jest bardzo dużo również. To nie jest tak, że liczba działalności zawieszonych czy wykreślonych z CEIDG odpowiada w 100% plajcie, w 100% niepowodzeniu. Natomiast bez względu na to, co jest skutkiem zawieszenia działalności czy wykreślenia, ktoś może, ktoś inny spojrzeć na to w realistycznie optymistycznych okularach, mówiąc, to się tworzy w takim razie miejsce na rynku dla mnie. Dlatego, że każda firma, choćby nawet słabo prosperująca i z tego powodu zawieszana, ma jakichś klientów, być może ma pracowników, ustępuje ona z rynku miejsca. Jeśli by miała choćby jednego pracownika, to to jest pracownik, który może być przejęty, może trafić do nowego przedsiębiorcy, który zajmie to miejsce. Jeżeli miała choćby dwóch klientów, podobnie z tymi klientami. Zawsze, drodzy Państwo, można na sytuację spojrzeć przez pryzmat nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I nie chcę tu Państwa instruować w tej chwili również, że także osoby zawieszające działalność gospodarczą mogą do sytuacji tak podejść i na nią w ten sposób spojrzeć. Niemniej zachęcam do tego, gdyż sami się w ten sposób inspirujemy i otwieramy na możliwości nowe. I drodzy Państwo, podchodząc do sprawy, nie ma tego złego, podchodząc do sprawy w ten sposób, w sytuacji powiedzmy negatywnej kryje się zalążek sytuacji kolejnej, następnej, bardziej pozytywnej, o jeszcze większym rozmiarze. Warto mieć tego rodzaju podejście. Finalnie jeszcze chciałbym powiedzieć, że z tych publikacji, tak jak Państwo widzieliście, nie udało się ustalić tego, czy rzeczywiście mamy przewagę zakładanych firm nad sumą zawieszanych i wykreślanych działalności. Natomiast wydaje mi się, uważam, przynajmniej na podstawie ogólnych informacji, że wciąż jest jednak przewaga tych zakładanych działalności. Zawsze jest też coś takiego jak cyrkulacja, a więc proces zawieszanych i likwidowanych działalności jest to rzecz, która się stale dzieje. Oczywiście problemem jest wtedy, kiedy to rośnie, kiedy liczby rosną. No i drodzy Państwo, zależy wszystko od prowadzącego, od osoby komentującej dla Państwa te dane. Tak jak tu Państwo widzieliście, chciałem przedstawić to na samym końcu, przynajmniej w świetle pozytywnym i optymistycznym. Mianowicie po to, żeby część z Państwa, a może nawet wszyscy, żebyście mogli również łapać informacje, które do Państwa docierają w sposób optymistyczny, bo to jest naprawdę możliwe. Oczywiście nie dla każdego, niemniej mam nadzieję, że dla widzów tego kanału owszem. Zatem te sytuacje, te rzeczy, które się dzieją, są szansą również dla młodych osób, dla osób w średnim wieku, a nawet starszych, które są przedsiębiorcze, które chcą sobie dać jeszcze raz szansę, które chcą po prostu zacząć funkcjonować w zmieniających się szybko okolicznościach. Ale do tego potrzeba jest zrozumienia tego, w jaki sposób transformuje nasza gospodarka, zrozumienia tego, że potrzebujemy coraz bardziej otworzyć się na wykorzystywanie AI również, czyli sztucznej inteligencji w tym, co robimy, ewentualnie mieć osoby w swoich firmach, które tym obszarem potrafią się zająć i traktować AI jako swego rodzaju współpracownika. Drodzy Państwo, tak, dokładnie, nie tylko w biznesach, w firmach zajmujących się usługami niematerialnymi. Jeszcze kolejny wniosek. Ja uważam, że osoby z działalności zamykanych, zawieszanych, zlikwidowanych, często osoby w wieku 50-60 lat, te osoby, które taką decyzję podjęły, ale mają jeszcze werwę do funkcjonowania, są świetną skarbnicą doświadczenia, czyli takiej wiedzy pochodzącej z doświadczenia. I to uważam, że również takie osoby, gdyby nie sytuacja, gdyby nie koniunktura, gdyby nie to, co donoszą media, że właśnie liczba firm zawieszających działalność jest coraz większa, to te osoby dalej by prowadziły swoją działalność. Choć mogą nie do końca się już odnajdywać w tych nowych okolicznościach, to wciąż mogą być świetnym, drodzy Państwo, doradcą, współpracownikiem, pracownikiem, zleceniobiorcą w firmach prowadzonych przez młodsze pokolenia.
I drodzy Państwo, mówiąc o tych sferach, mówiąc o tych przestrzeniach, do których transformuje nasza gospodarka, nie ulega wątpliwości, że duża rola sztucznej inteligencji, duża rola funkcjonowania online, obycia online i świadomość takich nowoczesnych trendów w marketingu dotyczących właśnie budowania marki osobistej, nawet firmy, która potencjalnie jest, szanowni Państwo, lokalną hurtownią budowlaną. Sfery są bardzo istotne, takie jak umiejętność budowania tak zwanych lejków sprzedażowych. Przedsiębiorcy, którzy byli przyzwyczajeni do tego, że rzeczy się po prostu dzieją, wystarczy otworzyć drzwi, przyjść do firmy, zasiąść za biurkiem i już są klienci, muszą nauczyć się, można powiedzieć, odkrywać ten fenomen pozyskiwania klienta na nowo, jak to działa w internecie, a więc co to są lejki sprzedażowe, co to są tak zwane leady, co to jest nowoczesny marketing. Polecam, chciałbym tym samym Państwa do tego zainspirować, żeby w tych przestrzeniach również zgłębiać swoją wiedzę i rozwijać, jeżeli jesteście przedsiębiorcami. To wszystko w tym materiale. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie Państwa. Kłaniam się jeszcze raz. Tomasz Piekielnik.